Sabuda, dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Zumba, cóż to takiego jest zumba? Niech pani wytłumaczy mi i słuchaczom, tym, którzy nie wiedzą na przykład, i zachęcamy, żeby już przyszli jutro na plac Mickiewicza, żeby właśnie uczestniczyć w zajęciach.
Zumba jest to połączenie, tak naprawdę połączenie tańca i fitnessu, zainspirowana rytmami muzyki latynoskiej, wymyślona przez Kolumbijczyka. W Stanach Zjednoczonych zdobyła ona ogromną popularność, a teraz zarówno i w Polsce, i na całym świecie. Jest to świetna zabawa, świetna energia, którą przekazujemy sobie na zajęciach.
No, czyli takie wprost. Rozumiem, że jakbym zadał pytanie, kto może uczestniczyć w zajęciach, to pani powie, że każdy.
Tak, dokładnie tak, każdy.
Tak? Zgadza się?
Od najmłodszych do najstarszych.
Albo pani ma już doświadczenie w prowadzeniu takich zajęć. Jak ludzie reagują na to? Czy, nie wiem, czy jest dużo luzów w tym, jak oni przychodzą na początku? Pewnie nie.
Początkowo się boją. Boją się tak naprawdę spróbować, bo boją się, że nie poradzą sobie z krokami, nie poradzą sobie z choreografią, a nagle okazuje się, że te kroki są tak proste, że wszyscy zaczynamy się świetnie bawić.
Czyli jest choreografia, trzeba się czegoś uczyć w trakcie trwania takich zajęć, tak? Brzmi to groźnie, ale to chyba nie o to chodzi, żeby groźnie brzmiało.
Tak, brzmi groźnie, natomiast te kroki się cały czas powtarzają, one są proste, łatwe i przyjemne. Także najważniejsze tutaj jest zabawa, nie te kroki, które robimy, ale zabawa.
Jak wyglądają takie zajęcia od początku, jakie są pierwsze kroki w zumbie, jeśli chodzi o to?
Pierwsze kroki to są takie podstawowe, są to kroki salsy, czaczy, merengue, taniec brzucha, bachata, reggaeton, ale to są najprostsze kroki, których można się bardzo szybko nauczyć i świetnie się bawić.
I każdy je opanuje?
Tak, każdy. Od najmłodszych do najstarszych.
Nie tak dawno, no bo na przykład w niedzielę i jeszcze wcześniej były już takie zajęcia, można powiedzieć, plenerowe, tak? Organizowane, no może nawet nie zajęcia, ale po prostu zumba przy okazji pikniku, o którym mówiliśmy chwilę wcześniej na antenie, Zatrzymajmy SLA, tak?
Tak.
Jakie są doświadczenia z osobami, które brały udział w tym? No bo jeśli ktoś wybiera się na piknik, to niekoniecznie wie, że jest tam zumba, tak?
Tak, i bardzo często osoby, które słyszą tą muzykę, zaczynają tańczyć razem z nami. Zaczynają dołączać i nawet jeżeli nie mają odpowiedniego ubioru, nie mają odpowiednich butów, oni po prostu świetnie się bawią. Ale dołączają, dołączają i tańczą razem z nami.
No to o to chodzi, bo chodzi o to nam w tej rozmowie dzisiejszej, żeby zebrać jak najwięcej osób jutro, tak? Bo jutro o 18 na placu Mickiewicza zumba.
Dokładnie tak. Mamy zumbę, możemy zabrać każdego, będziemy się świetnie bawić, będzie paru instruktorów, będziemy tańczyć do różnej muzyki, a przede wszystkim możemy zabrać całe rodziny, bo będziemy i mieć muzykę dla dzieciaków, dla osób starszych, więc możemy przyjść z całymi rodzinami i świetnie się bawić.
Od 2 tygodni w Andrychowie wygląda to tak, że około godziny 15 jest burza, o 16 już jest ładnie, a o 18 już jest ładnie i bardzo ciepło, więc myślę, że będzie w sam raz jutro na zumbę z Andrychowianką zumba. Zatańczy ona?
Andrychowianka.
Miejmy nadzieję, że tak. A jeżeli chodzi o pogodę, to my bardzo często rozganiamy chmury, więc nie ma co się obawiać. Ta muzyka naprawdę potrafi sprawić tak, że jest słoneczko.
Jeśli chodzi o przygotowanie, obuwie i strój, to co trzeba wziąć ze sobą?
Proponujemy luźny ubiór i przede wszystkim wygodne buty, żeby się fajnie tańczyło.
Prosta, prosta zasada. Zapraszamy na jutro. Piątek, godzina 18, plac Mickiewicza, żeby zatańczyć zumbę. Zobaczymy, ile osób przyjdzie.
Warto spróbować, warto się z nami pobawić i naładować się pozytywną energią.
Dziękuję bardzo. Pani Ania Sabuda będzie prowadzić zresztą zajęcia jutrzejsze na placu Mickiewicza w Andrychowie. Dziękuję za rozmowę. Zapraszamy jeszcze raz.
Bardzo dziękujemy i zapraszamy.